Muszę napić się drinka i w ogóle.
Za wspólne chwile dziękuję sponsor programu, dystrybutor lizaków dla dzieci Junior Angin na ból gardła.
Sponsorem programu był promotor leku na ból Ketonal Active.
Sponsorem programu była firma Bayer, producent leku Aspirin Pro na gorączkę, ból gardła i bóle mięśniowe.
Paweł Orlański, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Galileo. Za pośrednictwem zmysłów odbieramy bodźce z otoczenia. Na przykład, gdy dotkniemy... O właśnie. Gdy dotkniemy gorącej filiżanki, raptownie cofamy rękę, bo nasze receptory czuciowe powiadomiły o zagrożeniu układ nerwowy, który błyskawicznie zareagował. Wiecie, z jaką prędkością podróżowały impulsy nerwowe? Zostańcie z nami do końca, bo właśnie na końcu naszego programu poznacie odpowiedź. A co jeszcze czeka nas w dzisiejszym programie? Pokażemy, co zrobić, żeby zwykła kranówka smakowała czekoladą. Dmuchacz cukru. Kto to taki i dlaczego w Chinach cieszy się uznaniem? Pokażemy, czy w dawnym Saigonie jada się sajgonki oraz co jest przysmakiem w Argentynie. A także parkingowa karuzela. Sprawdzimy, jak działa i czy może rozwiązać problem braku miejsc postojowych. Oraz wyspa, na którą codziennie przywozi się turystów i obsługujących ich pracowników. O co tam chodzi? Zapraszam. W niemal 80% składamy się z wody. Dlatego tak ważne